Się, bo jedyne co jest pewne na tej planecie to, że zaraz będzie jesień, zima, wiosna i znowu tutaj one dadzą owoc. No i tak, wiem, są y, różne owoce, y, przekąski, ale borówka dla mnie jest na pierwszym miejscu. Zdrowy, bez pestycydów, no same plusy, smaczny, więc no jest ta pasja, bo doceniam to, że te kochaniutkie krzewy, które w zimę, no też postaram się też lepiej ciąć, z każdym rokiem to po te dziesięć procent widzę bardziej jestem solidny, no i tutaj za po dziesięć miesięcy znowu będzie sezon i też będziemy nagrywać z wielką pasją. To mi się bardzo podoba.
Zobacz, tak wyglądają owoce drapera. Dałem tacie, spróbował, mówię, genialna. Teraz ja spróbuję dwie od razu. Mm. Mm. Ła, to troszeczkę była niedojrzała, troszeczkę kwaśnawa, ale mm, taki winny, no zupełnie inny smak niż Bluecrop.
Nie kończymy dzisiaj jeszcze borówkowych przygód, no bo jeszcze testujemy odmianę Liberty. Jest to odmiana późniejsza i również bardzo ciekawa. Robimy tak, że dopiero tylko tą jedną spróbuję, bo ta jest niedojrzała, może być bardziej kwaśnawa
i to nie będzie rzetelne testowanie.
Mm. No, kwaśniejsza, niedojrzała, dupka różowa, ale każda odmiana ma inną charakterystykę. No i Liberty to jest ta trwałość, twardość. Nawet i pięć tygodni może być w chłodni. Mm. Się nie kończy temat. Zobacz, Draper ma taką budowę no zupełnie inną, większe listki. Na Liberty te listki ma takie jakby szczuplejsze. O, nawet poczekaj, urwę jednego Drapera, przyłożę przy Liberty, widzisz? Więc gołym okiem ja już te dwie odmiany rozpoznaję. No więc widzisz, też jest o czym nagrywać, bo widzę, że tu leci czas w kółko. I taki każdy krzew co roku rodzi nawet i owocem, który może kosztować i kilogram trzydzieści złotych. Więc też, też rozwój na pewno tutaj kanału gospodarstwa będzie, będzie się biło głową w mur tyle lat, ale teraz pójdziemy do przodu, moi drodzy, bo widzę, że tu jest dobro dla ludzi, więc zostawiam swój numer kontaktowy, kto potrzebuje mojej porady, chętnie mogę porozmawiać, to jest dla mnie ogromna przyjemność, pasja i każda rozmowa czegoś uczy, więc zapraszam do kontaktu i też do następnych odcinków, moi drodzy. No więc kierunek jest dobry, tutaj trzeba zapierdzielać. To zresztą się wstydziłem nagrywać, bo ręce brudne mam, bo cały czas tutaj ogarniam, ale lubię ciortę moje ręce. <laughs> Cześć!